Cześć! Witajcie kochani bardzo serdecznie w moim kolejnym filmiku. Dzisiaj zapraszam Was na film z cyklu Moje przesyłki i chciałabym Wam pokazać, co zagościło u mnie w tym okresie ostatnich dwóch tygodni. Także serdecznie Was zapraszam na film. Może rozpocznę od próbek kosmetyków, które dotarły do mnie od Bingo Spa. W związku z ogłoszeniem piątej edycji dla blogerów, firma Bingo Spa przekazywała do recenzji pewne próbki bądź pełne kosmetyki. Ja otrzymałam tylko próbki, ale i tak jestem zadowolona, ponieważ w moje ręce trafiło między innymi delikatnie złuszczający krem z kwasem A H o pojemności pięciu gramów, następnie krem na celulit i rozstępy. I to na pewno bardzo mi się przyda. Znajduje się tutaj dziesięć mililitrów kosmetyku. Następnie dwie próbki koncentratu cynamonowo-kofeinowego, zawierający w sobie również paprykę i w każdym jest po dziesięć gram produktu. To, co czytałam, na pewno tutaj trzeba uważać, aby nie uczulił ten kosmetyk. Zobaczymy i będę Wam recenzować, co tutaj się znajdowało. I ostatnie dwie próbki. Jest to serum kolagenowe na uda, pośladki i brzuch, zawierający między innymi zieloną herbatę, masło shea oraz brzoskwinie, każde pojemności pięciu gramów. Także nieduża, ale kosmetyki, do których do tej pory nigdy nie miałam możliwości stosowania i jestem bardzo ciekawa, jak one tutaj poradzą sobie, jak wypadną w tym teście. Kolejna przesyłka zawierała już w sobie moją wygraną w konkursie organizowanym przez firmę Bell na ich fanpage'u na Facebooku. Trzeba było odpowiedzieć w kreatywny sposób, dlaczego wolę używać błyszczyki od szminek i najciekawsze odpowiedzi były właśnie nagradzane błyszczykiem. Między innymi otrzymałam błyszczyk o pojemności pięć i pół grama. Prezentuje się on mniej więcej w ten sposób. Jest bardzo, bardzo, bardzo delikatny. Pachnie malinowo, słodko, cukierkowo. On daje mm, efekt na ustach takich właśnie mokrej tafli ust.
Nie utrzymuje się zbyt długo, tam powiedzmy przez godzinę, półtorej maksymalnie, ale do częstego stosowania, do pielęgnacji ust naprawdę bardzo fajny kosmetyk. I jeszcze w przesyłce znalazłam pewien gratis, również od firmy Bell, Pretty Lip. Jest to bezbarwny, przeźroczysty błyszczyk do ust o pojemności sześciu gram. Jak widzicie, z bezbarwną szczoteczką. Już go nanosimy. On, powiem nawet, że jeszcze ładniej pachnie niż poprzedni błyszczyk. Mm, tak powiedzmy bardziej mm, cytrynowo, w cytrynowy sposób, ładniejszy, niewiele nawet się różnią, jedynie tamten daje lekki różowawy, różowawy odcień. Konsystencja jest bardzo podobna, także zaprezentuję również Wam na ustach. Ale przyznam szczerze, że najbardziej jestem zadowolona z tej oto magicznej koperty. Jest to moja wygrana w konkursie organizowanym na portalu Miasto Kobiet i trzeba było odpowiedzieć na pytanie noszące tytuł Moje pierwsze wrażenie. Mając piętnaście sekund na swoją prezentację, co byś zrobiła, żeby pozostawić po sobie pierwsze dobre wrażenie? I muszę się pochwalić, że zdobyłam pierwszą nagrodę ufundowaną przez firmę Aryton. I tutaj właśnie w środku znajduje się, zaraz Wam pokażę, ja już oczywiście mm, sprawdzałam. O, tak prezentujący się jedwabny szal firmy Aryton, gdzie cena regularna tego szalu wynosi dwieście dwadzieścia dziewięć złotych. I przyznam szczerze, że na pewno w życiu nie pozwoliłabym sobie na taki zakup. Teraz ten szal na pewno zostanie moją perełką w garderobie. Jestem przeszczęśliwa, bo idealnie wkomponował się właśnie w moje gusta. Bardzo stylowy, elegancki, przepięknie się mieni i powiem Wam, że w dotyku jest tak delikatny, tak miękki, tak aksamitny, że jestem po prostu nim zachwycona. I to jest kolejny po prostu taki bonus, który potwierdza w przekonaniu, że jednak luksusowe życie za grosze jest możliwe, nie wydając na to ani centa. Naprawdę poświęcenie minuty na napisanie pewnej wypowiedzi i docenienie tej pracy. Jestem naprawdę nim oczarowana i zachwycona. <laughs> Na dzisiaj to już wszystko, jeżeli chodzi o moje przesyłki. Ja się z Wami żegnam, no i życzę Wam wszystkiego co najlepsze. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!